Witajcie w mojej pysznej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować wielkanocne ciasteczka twarogowe zające. Zapraszam do oglądania. Do ich przygotowania będą nam potrzebne 250 g twarogu, najlepiej półtłustego, 200 g zimnego masła, 150 g cukru, jedno jajko, jedna łyżeczka proszku do pieczenia, jedna łyżka aromatu waniliowego lub śmietankowego oraz 300 g mąki pszennej. Do misy miksera wrzucamy pokruszony twaróg, pokrojone w kostkę masło, połowę przygotowanego wcześniej cukru, ekstrakt waniliowy lub śmietankowy oraz żółtko. Białko odkładamy na później i miksujemy przez kilka minut. Po około 5 minutach miksowania przesiewamy proszek do pieczenia oraz mąkę i miksujemy przez około 2-3 minuty do momentu połączenia się wszystkich składników. Kiedy ciasto jest gotowe, przekładamy go na blat. Blat lekko podsypujemy mąką i rozwałkowujemy ciasto na grubość około 5 mm. I z ciasta wycinamy wielkanocne zające.
I zające przekładamy na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia. I tak przygotowane zajączki smarujemy białkiem i posypujemy cukrem. Wkładamy do piekarnika nagrzanego do 180 stopni, grzanie góra-dół bez termoobiegu, na środkową półkę na około 12 minut. I przygotowujemy drugą porcję. Ciasteczka gotowe. Pozostawiamy je do ostygnięcia. Ciasteczka gotowe. Jeśli spodobał Wam się mój przepis, zostawcie proszę łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi pysznymi przepisami. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia wkrótce.